Wielogodzinne opóźnienia, chaos decyzyjny i wściekłość pasażerów. Finał dnia zaczynamy od dramatu na kolei. Setki pociągów miało dziś opóźnienia. Rekordzista Wiking relacji Katowice-Szczecin nie mógł dojechać do celu przez dobę. Tysiące podróżnych, nierzadko bez wody i jedzenia, w zimnie i bez informacji, utknęło w polu.
dwadzieścia pięć godzin w podróży. Taką niespodziankę pogoda i kolej zafundowały pasażerom pociągu T L K Wiking z Katowic do Szczecina. Do celu dojechali z ponad osiemnastogodzinnym opóźnieniem.
Замерзnięty, не то саме, ну так як українці то звикли до такої, не то як з Майдану, скажімо так, та teraz у Польщі не то саме мусив бачити.
Jesteśmy zmęczeni, zbulwersowani całą sytuacją. Było bardzo mało informacji na trasie na temat opóźnienia i przyczyn. Także generalnie jestem bardzo niezadowolony z tej podróży.
Gdzie wszyscy to już się śmiali potem z tego, no bo to jedyne wyjście, żeby to przeżyć jakoś.
Z dziesięciogodzinnym opóźnieniem dojechali do Gdyni ci, którzy jeszcze w poniedziałek rozpoczęli podróż pociągiem Rozewie. Po drodze z Wrocławia i Jeleniej Góry musieli się przesiadać aż cztery razy. Wszystko przez oblodzoną sieć trakcyjną. Najgorzej było na trasie w okolicach Ostrowa Wielkopolskiego, gdzie marznący deszcz wyrządził najwięcej szkód. Ale gigantyczne opóźnienia to nie jedyny problem, z jakim musieli się zmagać podróżni. Z powodu awarii systemu uzyskanie jakiejkolwiek informacji na dworcu głównym w Szczecinie było niemożliwe.
Czy ma Pani coś w systemie na temat pociągów, obu pociągów, jeden z Katowic, drugi...
Nie mam w systemie w ogóle nic, bo mi system nie działa. Nawet na opóźnienia nie mogę wejść.
I ta tablica dlatego nie jest aktualizowana, tak? Tam po prostu wyświetlenie przyjazdów.
Najprawdopodobniej tak, bo jest, jest coś się dzieje z internetem, nie? Bo ja w ogóle nie mogę wejść.
Mhm. Ale nic nie wiadomo, kiedy pociąg z Przemyśla i z Katowic może wjechać na stację.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Chaos panował też na wielu innych stacjach. Dopiero pod wpływem reakcji pasażerów kolej zareagowała na problemy, dostarczając jedzenie, napoje i poprawiając obieg informacji. Awarii we wtorek w całym kraju było około stu. Około stu pięćdziesięciu pociągów, które wyjechały na tory, miało ponadgodzinne opóźnienie, ale pasażerowie wielu z nich musieli liczyć się z opóźnieniami sięgającymi dwóch i więcej godzin. Minister infrastruktury Elżbieta Bieńkowska zapowiedziała, że P K P oddadzą pieniądze za bilety wszystkim pasażerom, których pociągi spóźniły się więcej niż dwie godziny. Przewoźnik już wprowadził uproszczoną procedurę rozpatrywania reklamacji.
A najnowsze doniesienia dotyczące ruchu pociągów są pocieszające. Nie ma informacji o kolejnych awariach i problemach. Do kilku spadła liczba pociągów opóźnionych o ponad dwie godziny. Mimo to utrudnienia na części tras wciąż występują.
Na trasie przez Ostrów Wielkopolski część pociągów wciąż nie ma, wciąż ma kilkugodzinne opóźnienia. Na trasę nie wyjedzie też część pociągów nocnych. Z pogodą i awariami walczy dwadzieścia tysięcy pracowników kolei. Mimo tego trzeba się liczyć z utrudnieniami także rano. Siedem porannych pociągów Świętokrzyskiego Oddziału Przewozów Regionalnych, które nie wyjechały dziś w trasy, nie pojedzie także jutro. Sytuacja na torach w województwie świętokrzyskim jest trudna z powodu marznącego deszczu i gołoledzi.